Co to jest scam? Scam to forma oszustwa przez machinację. Scam może być realizowany w różnych formach. Są to wysyłane maile i metody z wykorzystaniem usług internetowych, ale także S M S-y. W otrzymanych wiadomościach pojawia się prośba o kliknięcie w link. Wtedy zostajemy przekierowani na stronę, gdzie jest na przykład o dane karty płatniczej. Często te witryny łudząco przypominają zaufane strony banków, sklepów internetowych czy innych serwisów sprzedażowych lub transakcyjnych. W przypadku scamingu telefonicznego skamer dzwoni, podając się na przykład za pracownika banku i informuje o tym, że chce przekazać wiadomość. Straszy konsekwencjami, na przykład karami, odsetkami lub informuje, że w przypadku braku podania danych należy udać się na przykład do oddziału banku. Aby uniknąć konsekwencji, wymusza, aby w danym momencie dokonać płatności, na przykład podając dane przez telefon lub podać dane uwierzytelniające. Scam przybiera różne formy, zaczynając od bezpośredniego wzbudzania zaufania przez kontakty osobiste lub wysyłanie maili i tradycyjnych listów, a nawet skomplikowane techniczne zabiegi z użyciem usług internetowych. Współcześnie najczęstszą formą scamu jest masowa korespondencja w formie elektronicznej i jest to odmiana spamu. W fałszywej wiadomości może być prośba o kliknięcie odnośnika i podanie numeru telefonu karty kredytowej, aby otrzymać nagrodę. Tego typu ataki noszą nazwę phishingu, wariant nazwy phishing w odniesieniu do takich danych jak nazwy użytkowników, hasła lub numery kart kredytowych. Oprócz takiej techniki phishing wykorzystuje, wykorzystuje prowokacje socjotechniczne. Informację, że na przykład konto zostało zamknięte i aby je odblokować, należy kliknąć odnośnik i ponownie podać login i hasło użytkownika. Podanie tych danych oczywiście umożliwia przechwycenie danych do logowania. Inną metodą jest informowanie, że jest dostępna aktualizacja oprogramowania, po czym następuje prośba o zalogowanie na komputerze i instalację tego złośliwego oprogramowania. Ale również jest to informowanie, że nie opłacono jednego z kont lub nastąpiła zmiana statusu konta i aby rozwiązać dany problem, należy kliknąć w podany link.
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.
Could, could, could be us.
Knock you out.